Cześć, dzisiaj sobie sprawdzimy gniazdo samicy barana francuskiego. Jak widać, jest dość spore. Teraz sobie wyjmę samiczkę. Spokojnie, spokojnie, chodź. Położymy sobie tutaj. Zobaczcie. Natrzemy sobie rączkę. I przechodzimy do sprawdzenia gniazda. Co tu się dzieje? Widać się ruszają, to jest dobrze. Gdzie to tutaj coś jest? O! O, ma już jednego. No nic więcej nie ma, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A to wszystkie. O. Siedem żywych, jeden martwy. Zresztą padł go, odepchły, a tak to to był żywy przecież, bo już sprawdzałem. Samica wróciła już do klatki. Widać, wykoconych było osiem. No ale jeden się tam zawinął w gnieździe, no wcześniej żyło. Wszystkie, bo już sprawdzałem. Widocznie ostatnio musiał paść. Ogólnie razem z nią wkociła się jeszcze ta samica, ale niestety no zmarnowała. Dzień gniazdo było dobrze, no pochowała je, potem coś jej strzeliło do łba i zagryzła wszystkie młode. Potem ma się kocić ta, prawdopodobnie, i ta na początku miesiąca.
No, ta jest dopuszczona jeszcze raz. Jeśli jest zakocona i się wykoci, będzie wszystko, odchowa kolejny miot, no to zostanie, a jeśli nie, no to pójdzie na sprzedaż. Tutaj mamy młode. Jeden pad, nie wiem dlaczego. No a te są ok. Żeby po świętach na kokcydiozę kupię im lek, przepoję. O, tu ten coś jest mniejszy. Dostał. Jeszcze kręgosłup mu zostaje. Ta jeszcze nie puszczana samiczka. Ona tu jest emerytka, to niech sobie odpocznie, pójdzie razem z tą. Prawdopodobnie już niedługo będą młode do odsadzenia, to będzie taka możliwość. Widać, samczyk się spisał po raz kolejny. Tutaj jest młody, się pokazać. Drapie klatkę, szarpie za drzwiki. Nie, tym samczykiem jest zakocona ta żółta na dole, a ta tym jest szara, szara barana zakoczona. Zostań, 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 nie wyskakuj. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Dogram jeszcze, że tu zostało już posprzątane pod klatkę. Mamy osiem komór pod sam sufit. Więc po świętach ruszamy z budową, więc też najprawdopodobniej pojawi się z tego film. Więc zapraszam do oglądania. Jeśli Wam się spodobało, to łapę, łapeczkę zostawcie, subika. Będzie mi bardzo miło. Hej. Samica wróciła już do klatki. Widać, wykoconych było osiem. No ale jeden się tam zawinął w gnieździe. No, wcześniej żyło. Wszystkie, bo już sprawdzałem. Widocznie ostatnio musiał paść. Ogólnie razem z nią wykociła się jeszcze ta samica, ale niestety no zmarnowała. Dzień gniazdo było dobrze, no pochowała je, więc coś jej strzeliło do łba i zagryzła wszystkie młode. Potem ma się kocić ta, prawdopodobnie, i ta na początku miesiąca. No, ta jest dopuszczona jeszcze raz. Jeśli jest zakocona i się wykoci, będzie wszystko, odchowa kolejny miot, no to zostanie, a jeśli nie, no to pójdzie na sprzedaż. Tutaj mamy Młode. Jeden padł. Nie wiem dlaczego. No a te są ok. Żeby po świętach na kokcydiozę kupię im lek, przepoję. O, tu ten coś jest mniejszy. Dostał. Jeszcze kręgosłup mu zostaje. Ta jeszcze nie puszczana samiczka. Ona tu jest emerytka, to niech sobie odpocznie, pójdzie razem z tą. Prawdopodobnie już niedługo będą młode do odsadzenia, to będzie taka możliwość. Widać, samczyk się spisał po raz kolejny. Tutaj jest młody, się pokazać. Drapie klatkę, szarpie za drzwiki. Nie, tym samczykiem jest zakocona ta żółta na dole, a ta tym jest y, szara, szara barana zakoczona. Zostań, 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 nie wyskakuj. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Dogram jeszcze, że zostało już posprzątane pod klatkę. Mamy osiem komór pod sam sufit. Więc po świętach ruszamy z budową, więc też najprawdopodobniej pojawi się z tego film. Więc zapraszam do oglądania. Jeśli Wam się spodobało, to łapę, łapeczkę zostawcie, subika. Będzie mi bardzo miło. Hej.